Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Chłopaki, kamień, papier, nożyczki. Trzy, dwa, jeden.
Zacznę znowu.
Zacznie Smalczyk.
Zaczynaj, kurwa!
Ale zacznę to z wami.
Temat dla Smalczyka to cichy wróg. Poznaj łapki w górę, oni walczą o finał.
Jo, ręce, ręce.
Do chuja wafla.
O, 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 jo.
Wow, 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 wow.
Dobra, on jest moim wrogiem i weź to ustal, cichy wróg, bo ciężko coś mówić, kurwa, ze spermą w ustach. O, i jeszcze raz dokładnie już, także fatality, ostatni spust. I jeszcze raz dokładnie, wpadam tu na bity, bo wiadomo, że Smalczyk tutaj nie jest cichy. I jeszcze raz dokładnie, wpadam właśnie, ja wchodzę do finału, głośno i wyraźnie. Jadę głowy, wyraźnie, mimo tej wady wymowy, ale wiecie co jest najlepsze? Cisnę freestyle. Mogę bez problemu mówić, że Felix to pizda, bo tam nie ma kurwa tej litery. Kiedy wpadam, to wiadomo, będę szczery. Ej, dokładnie, wpadam, cichy wróg. Kurwa, to nie strzał w serce, to strzał w róg. I jeszcze raz dokładnie, wpadam, cisnę zjebie.
Pięć.
Strzał w róg to jakby strzał w mebel. I jeszcze raz
Przejście.
Dobra, róbcie kurwa ręce w górę, jedziemy z tym kurestwem, hałas!
dokładnie, wpadam.
Człowiek renesansu.
Jedziemy!
Felix.
Ej, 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 ej! Łapy, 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 łapy! Cichym wrogiem był twój pierd i tego nie zmienię, bo go chciałeś puścić, a się zesrałeś na scenie. Ej, dokładnie! I rzucam rapsy, wchodzę, to są te chłopaczki. Ej, Smalczyk, wyjmij pisanki z zajawki, to ci zostanie gówno z nogawki, kurwo! Ej, jestem tu w chuj pancu, tak, jestem człowiekiem z renesansu. I co mi pokazujesz, chłopaku, jak ty w jednym wersie się odniosłeś do tematu? Kurwo, fajne, spontany Smalczyk, półfinał tutaj nawijamy! Kolego, jak to jest mieć ksywę z tłuszczu zwierzęcego, kurwa?
Pięć.
Ej, to jest gra, to jest pasztet psa i ja, kurwa, pozdrawiam pana, bo w półfinale rucham pasztet po cyganach!
Przejście. Przejście, zmiana bitu.
Jo, lecimy, lecimy, żyjemy, żyjemy, ręce w górę!
Cztery po cztery.
O, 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 o!
Łapy, Poznań. Ho, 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 ho.
Jak ksywa od tłuszczu zwierzęcego, styl jest niezmienny. Jak to jest wziąć ksywkę od orzeszków ziemnych, kurwa!
Yo, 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 yo! Dokładnie tak padam! O orzeszkach tu powiem kolego! W takim razie klękaj i pociągnij mojego!
Jestem Felix, zamknij pizdę! Jestem największym poznańskim kociskiem! I coś ci powiem, kurwa, potem! Jak twój stary jest psem, to się nie urodzisz kotem!
Okej, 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 okej. Spójrzcie, kurwa, na tego łaka. Wiecie, jak powstają takie koleżki? Pozor przypadkowo zapiął same raka, kiedy kurwa razem się schylali po orzeszki.
Ale zajebisty jest grubasek, no jest niezły. Próbuję wejść do finału, follow-upując moje wersy. Ej, ej, ej! I wiesz, co nas różni? Jak freestyluję, ja tworzę sztukę. Ty, kurwo, tylko ją kopiujesz.
Yo! Cisnę w rapach! Sztukę to ty kurwa zgubiłeś na gaciach! Jeszcze raz dokładnie ziomom! Dlatego dzisiaj ci odpierdalam twoją własną bronią!
O, co za dała, jego cały mefedron to bekon zajebał! Ej, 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 no zróbcie kurwa hałas, powiem w rozeznaniu! Wrocławska kurwa nie wygra u nas w Poznaniu!
Po ostatnich!
Yo, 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 yo! Dokładnie wpadam, to jest pierdolony łak. Jak robią poznaniacy z półfinału? Tak! Yo, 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 yo! Jeszcze raz dokładnie wpadam, jesteś debilem! Jaki z ciebie poznaniak? Jak urodziłeś się w Pile?
Ale skoczyłeś! Jedno... Czekaj, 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 piła to też Wielkopolska, ale skoczyłeś! Kurwa, jedno wiem, przypomniała mi się scenka, jak się jebałeś psem. Wziąłeś psa za nogę, rzuciłeś o podłogę i wtedy mówiłeś, kurwo, że jesteś underdogiem!
Koniec! Szanowna publiczności! Czy w tym starciu lepszy był Smalczyk? Czy może jednak Felix? Łobaben, jeszcze raz! Smalczyk! Czy może Felix? Publiczność jakby za Felixem, a co na to jurorzy? Trzy, dwa, jeden! Jednogłośnie Felix!